Titanic. Teraz możesz zbudować go sam. Legendarny Titanic odtworzony na podstawie oryginalnych planów. Imponujący model ze szlachetnego drewna. Łatwy montaż, instrukcja krok po kroku. Każdy numer to część do budowy statku oraz kolejne rozdziały bogato ilustrowanej książki. Pierwszy numer już w kioskach. Kolekcja Hachette.
Zabawa tkwi w Tofifi.
A co twoja rodzina lubi najbardziej?
Um, chrupiące orzechy laskowe. Mm. I pyszny karmel. Krem orzechowy. Mm. Ciemną czekoladę. Mm. A najlepiej, gdy wszystko jest razem.
Tofifi, bo razem jest najzabawniej.
Zabawa tkwi w Tofifi.
Cześć, mówi Gulczas. Yy, Mam dla Was dzisiaj niesamowitą niespodziankę. Yy, Kasetę wideo i płytę D V D z filmem o mnie i o moich przyjaciołach zatytułowanym Gulczas, a jak myślisz? Ta niezwykła komedia akcji przyciągnęła do sal kinowych, słuchajcie, niewiarygodne, ponad czterysta tysięcy widzów i była w Polsce jednym z największych hitów filmowych dwa tysiące pierwszego. Od dziś ten film możecie dołączyć do swojej domowej kolekcji na kasecie V H S i na płycie D V D. A co najważniejsze, dzięki temu filmowi możecie po raz kolejny spotkać się ze swoimi ulubieńcami z pierwszej edycji Big Brother. Klaudiusz, Janusz, Monika, Sebastian, Alicja, Gosia, Karolina, Grześ, Manuela oraz ja, Piotr Gulczyński. Zapraszamy naprawdę na super zabawę. Motocykle, motorówki, żaglówki, awantury, super balangi, super dziewczyny, do tego niezwykłe przygody, popisy kaskaderskie i moc naprawdę mocnych tekstów. To wszystko zobaczycie w filmie Gulczas, a jak myślisz? Uwaga, kasety V H S i płyty D V D z filmem Gulczas, a jak myślisz dostępne są jedynie w telezakupach Mango. Nie kupicie kasety i płyty D V D z tym filmem nigdzie indziej. A warto zobaczyć. Posłuchajcie, Karolina ucieka z domu, śledzi ją seryjny morderca. Tylko Grześ może uratować Karolinie życie. Monika, jak to Monika, łamie serca ważnym personom. Alicja jako agent tajnych służb rządowych rozpracowuje groźny gang. Janusz udowadnia, że nie warto zadzierać ze Strażą Miejską, a na Klaudiusza w filmie jak w życiu. Zawsze mogę liczyć. Przygód reszty naszej paczki z Big Brothera nie zdradzam. Zobaczycie sami. Ceny kaset V H S i płyt D V D z filmem Gulczas, a jak myślisz? Są cały czas widoczne na ekranach waszych telewizorów. Jest tam również numer telefonu do firmy Mango, pod którym możecie złożyć zamówienie. Nie zwlekajcie. Do każdego zamówienia dołączony jest ode mnie prezent. Jest to gadżet z programu Big Brother. A co dokładnie? Niech to zostanie niespodzianką. Pozdrowienia.
Lauren Bacall i Richard Chamberlain.
Zostałem ojcem. Bóg zesłał mi maleńką Doris. Chciałabym poznać inne dzieci.
Historia jednej z najbogatszych kobiet świata i jej majordomusa.
Jestem dziedziczką. I albo się z tym pogodzisz, albo spotkamy się w sądzie.
Sekrety milionerki.
Ożeniłeś się ze mną, żeby wydobyć rodzinę z długów?
Część pierwsza dziś o siedemnastej dwadzieścia pięć w siódemce.
Chyba nie chce pan, żebym zdradziła swojego narzeczonego.
Elegancki hotel w San Francisco.
Zarezerwowałem stolik dla dwojga. Co to do diabła ma znaczyć?
I wciąż nowi goście.
Przedstawiam wam Sturmbannführera Wernera Spenglera. Jaka miła niespodzianka. Dawno się nie widzieliśmy. Śpisz z moją córką? Nie.
Serial Hotel. Jutro o czternastej czterdzieści pięć w siódemce.